Witajcie, dzisiaj sobie zapakujemy zamówienie dla Pani Haliny. Pani Halina zamówiła dwie świeczuszki, obie o zapachu konwalii, wielkanocne jajo, o, i króliczka z jajem. Koszt zamówienia to 50 zł, dlatego postanowiłam dodać też gratis świeczkę zapachową, dużą konwaliową, tylko że w naszej pięknej puszeczce. No to co? Zabieramy się do pakowania. Tak prezentują się już zapakowane pakunki. Tak jak mówiłam, dostawa odbędzie się w sposób od ręki do ręki, czyli mój mąż w roli kuriera podjedzie do pani Halinki i dopełnią transakcji.